Dzień dobry, witajcie kochani w piątkowy poranek. Zapraszam Was bardzo serdecznie do naszej wspólnej gimnastyki, do poćwiczenia pięciu rytuałów tybetańskich z naszą stałą ekipą. Iwona i Hania już czekają. Bardzo Wam dziękuję, dziewczyny, za to, że jesteście. Dziękuję za piękne powitanie. Rozpoczynamy w piękny sposób nowy dzień i zapewniam Was, że każdy dzień, jeżeli rozpoczniecie właśnie w taki sposób, od sympatycznych osób, od przywitania się z nimi, od radosnego, wspólnego powitania dnia właśnie w aktywny sposób, czyli naszą gimnastyką, to przez cały dzień będziecie nosić w sobie tą dobrą energię. Ona wypełni Was w taki sposób, że będziecie mogli z radością pokonywać trudności każdego dnia i wykonywać zadania, które sobie wyznaczycie. Cieszę się bardzo, że możemy wspólnie praktykować te pięć rytuałów, które właśnie po to zostały stworzone, żeby dodać nam energii, żeby dodać nam mocy, żeby wzmocnić nasze ciała i sprawić, żeby niosły nas przez to nasze życie przez długie, długie lata, żebyśmy mogli być piękni, młodzi, sprawni, a dzięki temu też szczęśliwi. I dlatego ja gorąco wszystkich zachęcam. Cieszę się bardzo, że mamy ekipę stałą. Wysyłamy sobie energię, dzielimy się nią wspólnie i dzięki temu możemy jeszcze efektywniej te ćwiczenia wykonywać. A ważne jest tutaj to, żeby skupić się na sobie, na swoim ciele, żeby zaufać temu ciału, posłuchać tego naszego ciała, skupić się na sygnałach, które ono nam wysyła po to, żeby wykonać każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, żeby podejmować właściwe decyzje, które ciało nam podpowiada, żebyśmy mogli tym naszym życiem w taki sposób pokierować, żeby to było na pewno dla nas dobre i dokładnie tak, jak tego naprawdę chcemy. Bardzo ważnym elementem tej gimnastyki jest oddech. Pamiętajcie o tym, że jest to narzędzie, które może nam pomóc w trudnych sytuacjach. Wtedy, kiedy jest stres, wtedy, kiedy jest ból. Ten oddech, jeżeli tylko skupimy się na oddechu, na ciele i pooddychamy głęboko do przepony, z całą pewnością pozwoli nam trochę rozluźnić ciało i pomoże nam właśnie w takich trudnych sytuacjach. I my tutaj też z tym oddechem pracujemy po to, żeby świadomie zagłębiać się w niego i pomagać sobie. Pijemy też wodę. Kolejny nawyk, który gruntujemy w sobie, żeby małymi łyczkami w ciągu dnia tę wodę popijać i nawadniać organizm. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i wprowadzamy dzisiaj myśl: ufam mądrości mojego ciała. Ufam mądrości mojego ciała i z tą myślą rozpoczynamy od oddechu. Zapraszam.
Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę. Zwróć uwagę na to, żeby stopy były ustawione równolegle względem siebie. Odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu. Połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając nosem powietrze. Uruchom mięśnie brzucha tak, żeby napełnił się brzuch jak balonik. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytuału. Cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy kręcić się w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na jednym punkcie, aż do momentu, gdy ciało już będzie maksymalnie obrócone i wtedy dopiero szybko obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonuj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich dwadzieścia jeden. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony do maty jak największą powierzchnią. Palce stóp zadarte tak, żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę. Pociągnij mocno palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy, cztery. Zamknij oczy i skup się na ciele. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Ufam mądrości mojego ciała. Szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Rozluźnij, przewróć się na bok, powoli podnieś, popij wodę i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstawiając nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, połóż sobie dłonie na pośladkach i głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę w tył na tyle, na ile czujesz, że jest to komfortowe. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech, pamiętaj, żeby biodra pozostawały w jednej pozycji i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Ufam mądrości mojego ciała. Dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden.
Pokręć głową, żeby rozluźnić kark. Oddychaj. W drugą stronę również. Poruszaj ramionami. Popij wodę. I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Wyciągnij sylwetkę w górę w miarę możliwości. Wyprostuj kolana, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz. Głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Ufam mądrości mojego ciała. Dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech, wydech. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Łyk wody. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Palce stóp oprzyj o matę. Możesz oprzeć ręce na łokciach, jeżeli jest Ci za ciężko unosić ciężar ciała na nadgarstkach, a w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypnij pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Ufam mądrości mojego ciała. Piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, ramiona wyciągnij daleko do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego przejdź do klęku podpartego. Dłonie znajdują się dokładnie pod barkami, unosimy lekko do góry kręgosłup. Przyklejamy łydkę do uda i będziemy nogę unosić w górę i chować pod siebie. Wdech i wydech, a cały czas łydka jest przyklejona. Staramy się ją trzymać mocno przy udzie. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie.
I zmiana nóg. Przyklejamy łydkę do uda i zaczynamy. Wdech i wydech. Odstaw nogę, poruszaj trochę miednicą na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Podnieś się, popij wodę. I zostało nam ostatnie ćwiczenie, czyli deska. Połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na minutę. Postaraj się wytrzymać w pozycji deski najdłużej jak możesz. I zaczynamy. Unieś ciało w górę. Zawiń kość ogonową pod siebie. Wyprostuj plecy. Trzymaj mocno mięśniami brzucha sylwetkę. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Zaciskaj pośladki. Oddychaj i uśmiechaj się. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I rozluźnij. Połóż się na chwileczkę wygodnie, żeby ciało się zrelaksowało. Oprzyj głowę na dłoniach, zamknij oczy. Oddychaj do brzucha. Skup się na oddechu i na tym, żeby rozluźniać poszczególne partie ciała. Zacznij od stóp.
Następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki. Rozluźnij brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Oddychaj i poczuj, jak wszystkie mięśnie wypuszczają napięcie, jak ciało staje się ciężkie. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca.
Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się, popij wodę. I zadanie na dzisiaj wykonane. Bardzo Wam dziękuję za wspólną gimnastykę, za wspólną energię. Dziękuję za to, że możemy się wymieniać tą energią. Dziękuję Haniu, Iwono za to, że jesteście i każdego ranka stawiacie się. Życzę Wam pięknego, pełnego energii weekendu. Odpoczywajcie, ładujcie bateryjki i do zobaczenia w poniedziałek.